Witam wszystkich i zapraszam na kolejny odcinek Walandalów. To już chyba dziewiętnasty. No właśnie kończyła się tura komputera, czego zazwyczaj nie nagrywam. No ale to Anglowie mm, proponują mi traktat pokojowy. No i spoko, czemu nie? No jakaś tam shitowa armia została, to niech zapłacą siedemset pięćdziesiąt, nie będą mi tu głowy zawracać. Więc spoko. Jutowie wykonali całkiem niezły strategicznie ruch jak na komputer. Zaraz wam pokażę, niech dolecą tylko do końca wszystkie frakcje. Hmm. Dobra, zobaczmy. Um, tak, byli tutaj trzema flotami, przesunęli się tu. I teraz tak. E, trzymają mi w szachu to miasto, nie mogę stąd wyjść. Jeżeli... W ogóle zobaczmy, gdzie ja bym doszedł tym miastem. Aha, jeszcze...
Father be praised!
Dziwne, że mi się te jednostki nie zwerbowały. No dobra. No nie doszedłbym do ich miasta, więc tu byłby problem. Tutaj odsłoniłem e, Flevum, no ale na szczęście Longobardowie się wycofali. No i teraz co tu zrobić? Mogę albo zostawić Flevum i najadą mi je, chyba żebym przerzucił. No właśnie, to jest pomysł, żeby przerzucić Indulfa do Flevum. Gotkisielem pójść do Anglusa i Wisimarem popłynąć do Alabu. I chyba tak zrobimy. Getowie zwątpili, więc mam tutaj luzik na wyspach. No więc zróbmy tak, podciągnijmy tutaj po pierwsze Leowigilda,
Your orders?
żeby jednostki się tutaj...
Thirsty for battle.
I przejdźmy
Getting
Indulfem do Flevum. Przypłyńmy.
Father be Can I
No i dobra, jest ok. Ma to sens. Tutaj Longobardowie się wycofali, więc nie muszę interweniować u Sasów. A tu przesuwamy się, zobaczmy, gdzie się może przesunąć Gotkisiel.
For the tribe!
Zróbmy w ogóle tak, że podejdziemy, albo może Gotkisielem się przesuńmy jak najbardziej i w następnej turze podpłyniemy do Alabu.
Thirsty for
No i tak też zrobimy.
Get moving!
To jest niezły pomysł.
Gathering supplies.
Tu mamy osiemnaście jednostek.
Aha, bo tu chciałem zwerbować. Raz, dwa, trzy, pięć mam. Tak, pikinierów chciałem zwerbować i jeden oddział. Dobrze, to niech tak będzie. I teraz
For the tribe!
tutaj zostawiamy bez zmian. Zobaczmy, co u Genzeryka. Tu jest Genzeryk. Ok, sytuacja się poprawia, jeśli chodzi o ład publiczny. Tu jest wszystko w porządku. Na razie nic nie budujemy.
Father be praised! How can I help?
Genzeryk, super napakowana armia. No i może by tu przyatakować dalej Franków. Wycofali się tu.
Ready for battle!
Nie powinni mi chyba, nawet jeżeli zagrożą mi tym miastem, to się tym nie przejmuję, bo w tym mieście nic nie robiłem. No dobra, no to
Warriors all!
podciągnijmy trochę bliżej.
Ready for battle!
Beziontio, czy najpierw to.
We take this settlement for the tribe!
Jedziemy. Ok, automatycznie rozstrzygniemy. Balansowane oczywiście. Dobra, bez strat. Mm, łupić czy... A, plądrujmy. To już jest nowa prowincja.
For the tribe!
Octuduron. Octudurum, Bezontio i dobra, okej, ma to sens.
For the tribe!
Mm, co, mogę jeszcze to miasto? Po plądrowaniu, aha, dobra. Rozumiem. Ale nie. Przejmijmy teraz to miasto po plądrowaniu.
Let them cower before us!
Trzeba było zrobić to, no ale dobra.
Ready for battle!
Trudno. Ok, jednostki się regenerują. No i dobra, powołajmy tutaj teraz armię. Teraz mam pytę kasy. Stworzymy armię. Przywódca, zarządca. Plus dziesięć zarządca prowincji, mistrz jeździecki. Bierzemy tego. Utwórz armię.
Ready for orders! Warriors all!
Przesuniemy się nim i zwerbujemy tutaj jakieś jednostki.
Come, fight for us, lads!
Kurde, drodzy ty ci włócznicy jak cholera.
Death in battle, there is no finer ending!
Weźmy, włócznicy, przepraszam, nie łucznicy.
Fight with us!
Okej, zróbmy tak.
It's a good life! We need good fighters!
Albo nawet o tak. Dobra, i w następnej turze dojdziemy tutaj, mam nadzieję, i, i spróbujemy zbudować to miasto. No dobra, na razie nie będę nic więcej budował, bo wszystko jest w porządku. Dopływ kasiory jest, czyli koniec tury. No zobaczymy, co Jutowie zrobią.
No, Gotowie przeczuwają jakby. Przeczuwają, że może być wjazd na chatę. Jutowie się kręcą. Kurde, sporo mają tych armii. Ale zemsta będzie, kurde, krwawa. Może im zniszczyć tą osadę. Chamom jednym. Jeszcze to zrobię jakieś polowanie na tych Kaledończyków. Urządzę też.
Our warriors thirst for your blood and hunger for your women.
Rujdziowie. Przejęli chyba sobie.
Perhaps they can be distracted by gold.
<laughs> Chyba ich pogięło. Nigdy w życiu. Takie numery. Tu są chyba Kaledończycy. Coś mi się wydaje. Szlachecki potomek. Trata tata, długość kadencji. Mhm. To będą musieli to sprawdzić. To się po, pokończyły. No to odpowiednia panna młoda dla Heremenna w coś tam. Kontrola minus dwa, postaci biorą ślub Brun, Brun, Hilda i... Dobra, niech sobie biorą minus dwa, to nic mi nie... Mam kontrolę. Dobra, bierzemy. Okej. Zobaczmy teraz, gdzie dojdzie Gotkisiel.
Father be praised!
No, trochę mu zabraknie.
How can I help?
Ale dobra, nie przejmujemy się tym.
Starting out!
Mam tu dwie wypasione armie.
Orders.
Podejdziemy tu, żeby go asekurować. Kurde, aż tak blisko musi podejść. Hmm. Żeby mi tu nie... coś nie próbowali się zawrócić, ale nie sądzę, żeby tu doszli z powrotem i się władowali do Angulsu.
Father be praised! How can I
Mm, tu była też jakaś armia. Wiecie co, zrobimy tak. Pojawi mi się tutaj, kurde. No, podsuniemy się tu. W razie czego będziemy potem Gotkisiela wesprzeć.
Warriors all!
A to jest najważniejsze, dobra.
Ready for battle!
Tutaj jest tak. Myślę, że tych najemników to już rozwiążemy, bo nie ma sensu im płacić.
Tutaj są też jacyś. Tak, też ich rozwiążemy. U, tracę kasiorę. Mhm, mhm. To rozwiążemy też jeden oddział łuczników tutaj. Niepotrzebni są. Procarze. Rozwiążemy dwa oddziały. Okej. I to sobie zostawimy. Może też ten oddział? Nie, dobra, zobaczymy. Tutaj, tutaj jest tak, to jeszcze mam jeden oddział łuczników do rozwiązania. Dobra. No jest źle, tu by się przydał oddział łuczników zamiast procarzy, no ale dobra, to jest do przeżycia. No i zobaczmy teraz co u Genzeryka. No dobra, spróbujmy chyba.
Tribe!
Tak, tutaj może poczekamy jeszcze jedną turę, bo może zrobimy jakiś zwiat. Tutaj jest poziom, ład na poziomie, dobra, nic się nie dzieje.
Thirsty for battle!
Podejdźmy to do tego, najwyżej się wycofamy z powrotem.
Ready for orders!
Zobaczymy, jakie mamy szanse.
Thirsty for battle!
Gówno widać tu.
Move out!
Może się wycofali dalej. No dobra, to spróbujmy to przyszturmować.
We take this settlement for the tribe!
O, proszę bardzo. A nie mam tu machin oblężniczych, ale może mogę, będę mógł je werbować.
Aidan! Kishitan!
Niestety. No dobra, no to kurczę, czekamy tu niestety. Muszę tu zbudować jakieś onagery. Cholercia. Tak, bo to jest miasto z murami, więc się go nie da. Dobra, tutaj to zbóżmy. To zbóżmy. Plus trzy do ładu, minus dwadzieścia do żywności. Burzymy. Minus dwadzieścia do żywności. Też zburzymy. Dobra. Okej. No i zobaczmy teraz tu, jakie te polityczne są. Okej. Genzeryk jeszcze jest. Gdzie jest Wisimar? Tu jest Wisimar. Masz sześćdziesiąt sześć lat, starzeje się dziad jeden. Dobra, zróbmy z niego sędzia najwyższy oczywiście. Ile ma wpływu? dwadzieścia trzy mało. Gunderik. Niech zostanie sędzią. Genzeryk już jest. Jeszcze tu został ten Leogwild. To on już on może być kompanem. Dobra, na razie tyle. Czy jakieś coś trzeba podwyższyć? Nie, wszyscy są na sześć, więc spoko. No i zobaczmy teraz tego.
Warriors all!
Spróbujmy założyć to miasto. Save'nę sobie, żeby jakiegoś kabla nie obrać tutaj. Więc coś źle.
Besieging settlement!
Kolonizacja. Minus szesnaście tysięcy dwieście czterdzieści ładu łazimy.
Thirsty for battle!
Mhm, trochę jednost-, jednostek trochę było.
Myślę, że je nawet rozwiążę. Bo po cholerę one mi są. Niech wódz niech się uleczy. Dobra. Niech on sobie po prostu tu siedzi. Wódz. I tyle. Dobra, save'niemy. No i zobaczmy, co my teraz tu możemy zbudować w tym mieście. Okej. Za dwa dwieście miasteczko. No i spoko. Tu musimy poczekać. I tu musimy poczekać. Dobra. Eboraku może się rozwinąć. Tu byśmy mieli kasę i wład publiczny większy. A tu? Co ja bym chciał tu? Zbudujmy. To nie. Majątek plus przemysłu, germańska brygada. Higiena jaka jest? Szła mi stąd higiena. Cztery, dobra. Zresztą tu chyba coś mi się z higieną... Nie, tu nie. To nadmorskie miasta chyba mają wyższą higienę. Dobra, a, a rzemieślnik to jest, to jest chyba najwięcej kasy daje. To tysiące? Nie. Kurde, cały czas zapominam. Może to to. Też nie. A tu? Spichlerz. To... Nie, sorry, sorry, to dodaję żarcie. A to jest to. Aha, czyli tu mogę tylko zrobić z tego to. Rzemieślnik, a tu mamy centrum miasteczka, a tu stragany kupieckie. Tu mógłbym rozwinąć. sześćset dwadzieścia siedem handlu, aha, będzie mi to Brutus większy. Dobra, tu dajmy higienę. Chociaż, dobra, na razie nic tu nie będę dawał. Będę powoli rozwijał miasto może. Dobra, zobacz, zostawmy na razie te cztery tysiące. Zobaczmy, jak tam się kampania nasza będzie rozwijać. Okej, koniec tury. Aha, no, no dobrze, że mi przypomniało. Drabiny sobie weźmy. Wieża oblężnicza, trzy tury aż. To nie. Lekki taran też nie. Drabiny. Aha. Okej, tyle.
We take this settlement for the tribe!
Dobra, koniec tury. Zobaczymy, co Frankowie na to.
Mm, myślą, myślą. Aha. Kontratak. No dobrze. Zobaczymy. Obronili się. Nie, to był szpieg. Coś tu kombinował szpieg. Właśnie szpiega muszę zwerbować i przerzucić go na te tereny, które mnie... Aha. Ciekawe, czy Gal- Galia ma wojnę z, z Frankami. Może nie ma. Dobra, działa już wynika. Jakich doznali porażki. Okej. Niszcz prowiant w pył zawiódł. Był, był w buntu. Tutaj tego się spodziewam. Good minus jeden company. Okej. Pozyskano rząd. Misimy najwyższy, podplemienny, ok. Sejwujemy. No i dobra, zacznijmy od Jutów oczywiście tutaj. No i szturmujemy
Ready for orders.
miasto.
Besieging settlement.
Oblężenie. I teraz damy tu.
Thirsty for battle.
Podciągniemy na tyle, ile potrzeba. O, niestety zima.
Move out.
No ale trudno się mówi, nic nie poradzę na to.
Ready for further orders. Laying siege to their hovels.
Uuu. Ale nie, no zaraz nie podszedł.
None will escape.
Bliżej. Teraz będzie.
Get moving. Starting out.
A, mam tu szpiega, zapomniałem o tym. Dobra.
For the Lord our Savior.
No, przecież tego szpiega coś nie chciał. Okej, teraz lepiej. Balansowana postawa. Gotki siel niezły taki, kurde, włochacz. Dobra. Łupienie i przejęcie. Łupienie i przejęcie, myślę. Ja tu nie będę pod, podporządkowywał. Niszczę ich.
Warriors all.
Chłop zabity w boju. Okej.
For the tribe!
Poczekamy teraz tu turę. Mhm.
Niestety nie mam wyboru, ale może mi się uda.
Warriors all!
Nie uda mi się wrócić.
You can moan!
No ale dobra, jakby coś tutaj... Ach, cholera jasna. Dobra, niech stoją w tym miejscu, gdzie stoją.
What would you have of me?
Bo w razie czego mogli będą, będą mogli szybko wrócić. Okej, wycofujemy stąd.
I am the knife in the dark.
A co to jest? Danowie. Danami chyba mamy pokój. Longobardowie tutaj znowu coś kombinują.
To work then.
Dobra, cofamy, myślę, stąd. Zostawimy tą flotę.
Ready for orders!
Jakby Jutom coś odwaliło.
Ready for battle!
Okej. Wpytę. To jest też spoko. Dobra. No, myślę, że tu chyba zbudujemy coś do żarcia, bo spadło sporo. Żyzność siedemdziesiąt sześć, budynki szesnaście. Aha, może to na zimę spadło po prostu. Okej. Dobra. To nieźle. Tak w ogóle właśnie tutaj z tymi budynkami. No, wystarczy je ponaprawiać. Żywność minus dwadzieścia, mamy plus cztery. Brud, smród. Germańscy kusznicy mi będą odpowiadali. No to on zadaje brud, kurde, jedno. Pomosty wojskowe. To mi niepotrzebne. Więc przerobimy. Nie mogę przerobić. Nie mam jeszcze tego. Dobra, zburzymy na jeden. Co to daje? Ład publiczny, majątek, żywność. Dobra, to naprawimy. To. To naprawimy. I tu potrzebuję żart, żarcie. Brud duży tu jest. Kurde, zaraz tu naraza wybuchnie. Zaraza wybuchnie. To na co mogę przerobić? To zburzymy o jeden i zobaczymy. Dobra, nie mogę sobie pozwolić na takie numery. Dobra, a zobaczmy jak w ogóle jakiś handel może. Nie, tu przepraszam. Okej, którzy są moimi Longobardowie się proszą teraz, będą następni w kolejce do bicia.
No, ciekawe te są tereny. Co to oznacza? Właściciel Ostrogoci. Sklaweni. Tutaj sporo zajęli. Gdzie są Hunowie? Tu Wizygoci widzę, że gdzieś doszli też. Tu są Hunowie, kurde, gdzie jest, o co tu chodzi? Hiszpania, no tu są cesarstwo. I tu jest cesarstwo, i tu Italia. Dobra, tam to już mnie nie interesuje. Okej, z kim ja bym tu mógł pohandlować? Gepidowie, spróbujmy.
The Lord will have me listen to you, but do not pass the day in work.
Nie. Nigrentungianie.
Greetings to you. I trust you.
Ostrogoci. O, może Ostrogoci się zgodzą.
Well met, friend.
Ta dupa.
Satan let...
Muszę chyba rozwinąć trochę. Dobra, zajmiemy się teraz rozbudową. Jeszcze tak, zaraz, zaraz, zaraz. Rozbudową. Zaraz się zajmiemy. Dowalmy jeszcze tu Frankom.
To battle!
Będę miał teraz Oktudurum. Należy do kogo? Wizygoci. Tu są.
Attack!
Ok.
Let them cower before us!
Szturmujemy. P T. I zróbmy dwa tysiące zarobię. Zróbmy samą okupację tu. Tak, bo zbyt będę musiał dwa miasta tutaj.
For the tribe!
I tak jest duży bardzo ten poziom niezadowolenia.
Thirsty for battle!
Ok, i zobaczmy teraz, co tu zburzyć, a co tu przerobić. Adaptacja za siedem tysięcy, nie ma mowy. A to? Za tysiąc sześćset. No dobrze, to niech będzie. Będę musiał uważać na te miasta tu, kurde. Co tu jest? To chyba... Hmm, to higiena, żywność. Dobra, to naprawimy. To przerobimy. Muszę najpierw naprawić. Też ład publiczny. Majątek, ok. A tu? Ok, niech będzie. Bo to będę musiał przerobić też.
Okej, to jest też ma sens. Dobra. Tu jeszcze Frankowie są. No to jakaś... A, to jakieś trzy oddziały.
Father be praised!
Badziew.
How can I help?
Te armie mogłyby mnie zaatakować, już bym miał ich z głowy. No i zobaczmy, teraz mamy już spokój z Frankami. Galowie są tutaj, Kaledończycy jeszcze. Zajmiemy się nimi w odpowiednim czasie. Strasznie te kurde statki się długo odbudowywują. Może tu będą szybciej.
Ships to port!
To jest chyba port. Ile to?
Ready for orders!
Dupa, nie szybciej. Może muszę ten port rozbudować. Nabrzeże rybackie. Bo zbudowałem pomost rybacki. Mhm. No to przeróbmy to na pomosty wojskowe. Mhm. Flota więcej, ja nie widzę, żeby to jakieś... Zróbmy tu pomosty wojskowe. Za tysiąc osiemset. Drut co prawda większy to, ale jakoś przeżyje. Dobra, teraz może Gorinium. Mhm. Rozbudujmy i jakieś żarcie. Żarcie dajmy tutaj w tym. Mhm. Mam już kasę. Rzemieślnik. Spichlerz. Mam kasę. Poczekajmy z tym. Zróbmy najpierw to żarcie. Higiena i żywność z rezerw, ok. A w Corinium mnie interesuje tu nie, w Londinium. Żywność. Potrzebuję coś, co będzie wykorzystywało to żelazo. Dobra, ale to potem się nad tym zastanowię. To mogę rozbudować. I tutaj też. Dom wodza. tysiąc pięćset. I tu zróbmy chyba ten... To, rzemieślnika. Dobra, okej, niech będzie tak. Rozbudowujemy wszystko. Dobra.
Aidon jest już na trzecim poziomie, to jest wszystko ładnie. I tutaj Lindum. Dobra, myślę, że to wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że kampania, że kontrofensywa się podoba. Robiłem już porządek z jutami, jeszcze powybijam tę armię. Tak, o, jeszcze na koniec może armia tu się rozwinęła, zrobię to.
Ready for battle!
Poczucie wspólnoty. To mi niepotrzebne. Ma lepsze się... Mhm. To lepsze. Poczucie przychody z grabieży. To mnie nie interesuje raczej. Już teraz. Dobra. Niech będzie tak. Dobra. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.